Dzień dobry, mamy sobotę. I co robimy? Pies co robi? Próbuje Milagros ugryźć kanapkę.
Gryzie sobie.
A mnie bajsnął prawie w no.
E, e.
Mnie bajsnął w dupę.
Nie wo... Cicho bądź, Mili. Nie wolno gryźć kanapki od Mili. Nie wolno.
Nie wolno! Teraz sobie usiądę.
Nie rób mu tak. Musimy go pilnować, bo chce Mili ukryć, u, u, ukraść kanapkę. O, jak ty wyglądasz. Tak
Ja.
Śmierdziel, stój tu!
musimy Mili pilnować kanapkę, a ja już mu gotuję ryż. Y, dostał y, suche, a na potem gotuję mu y, ryż z kurczaczkiem. Z kurczakiem i z warzywami. Więc dostanie, ale na razie, jak widzicie, cały czas polował na Milagros, yy, na Milagros kanapkę. Już ci dzisiaj podgryzł, Mili, nie? Mili, ugryzł się dzisiaj już?
No.
Chciał się bawić, chciał się bawić i, i nie kontroluje <laughs> i patrz.
A mnie w cycek. Mnie tutaj ugryzł.
Zostaw ją. Nie całuj jej, tylko ją zostaw. Mili oczywiście jest, Kuba kaszle, a Mili, a Mili ten, a Mili dzisiaj, dzisiaj zaczęła tak strasznie kaszleć.
Mnie, po mnie tutaj ugryzł.
Tak. A już teraz nie kasz, jedz, bo się tak krztusisz. Żeby w poniedziałek pójdziemy do lekarza.
Wróciła?
Nie, kanapką mnie przejechałaś. Powiem wam jeszcze, że kończę już, widzicie, książkę i nie myślałam, że mi się kryminały spodobają, ale jest super.
Zostaw.
Dobra, widzimy się potem. Przestań mi obgryzać poduszki.
Masz tu swoją kość.
O, proszę bardzo. Pyszna kosteczka. Jakoś ta kosteczka mu nie smakuje. No, nie gryź jej.
O nie, ja nie wiem, w którym miejscu jest kanapka, dlatego.
Masz tutaj swoją, swoją owcę. O. Dobra, widzimy się potem.
Ej, gdzie kostka?
Witajcie, kochani. Kilka dni później, chyba nagrywam ostatnio w sobotę, a dzisiaj mamy wtorek. Jestem w pracy. Tak jak przez cały tydzień piesek spał cudownie całą noc. On drugą noc chyba troszkę stękał. To tak dzisiaj na czwartej, o czwartej nad ranem tak strasznie wył, tak wył, ale potem yy, zorientowałam się chyba, czemu wył, bo była kupka i chyba chciał iść yy, na dwór.
Ale oczywiście ja nieświadoma tego, <clears throat> że może chcę iść na dwór o czwartej nad ranem, więc wzięłam go do dużego pokoju, położyłam się z nim i usnął. Więc wiecie, dzisiaj zobaczcie, pokażę wam moje śniadanie. Dzisiaj na śniadanie mam tymbaliki i chlebek, ale na śniadanie mam dzisiaj tymbaliki. Tylko najgorsze co? Zapomniałam sobie wziąć octu. I może być kiepsko. Więc teraz zobaczę, co tam... Ej, wiecie co? Ja się tak śmiałam, że mam takie kukuryku, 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 ale wiecie co? Mi tu chyba y, włosy y, rosną i nie umiem sobie z nimi y, poradzić, ale zamiast osioł wziąć sobie żel i zrobić sobie żelem albo lakierem, to chodzę z takim rozpierdzielonym łbem. Yy, więc co? Więc zabieram się za śniadanko. Zobaczę, co tam yy, na YouTubie u moich koleżanek, czy coś wrzuciły. I widzimy się potem. Witajcie, kochani. Mamy dzisiaj środę. Yy, u mnie wygląda jak po wojnie, bo mój mąż został rano yy, tylko z Kubą i yy, robili sobie śniadanie. Myśmy z Milagros poszły, a oni sobie robili śniadanie i y, zobaczcie, to są moje tutaj ręczniki, które mam w kuchni, które się suszyły. I oczywiście pies je zrzucił i nikt ich nie poukładał. Y, ja oczywiście, patrzcie, jeszcze jeden talerz, ja oczywiście za chwilę będę odkurzać.
Cześć, nie gryź.
O, Mili dalej.
Au! Nie gryź!
<laughs> Mili oczywiście kaszle. Tutaj jak y, po wojnie nikt po sobie nie, nie posprzątał, więc jak widzicie, wszystko trzeba posprzątać. Tutaj jakaś kartka do wyrzucenia. Tu jakieś, jakieś ciciki. No, nikt nic nie posprząta. Tu są moje róże, które dostałyśmy, które ja dostałam na walentynki i Mili dostała jedną, może tak. Więc zaraz będę odkurzać, yy, sprzątać. Boże, co ja tu mam na tej szafce? Nie, powiem wam, że to jest nie do ogarnięcia. Nawet talerzy nie mogli powkładać do, do zlewu. Śmieci jest wszędzie milion pięćset, sto, dziewięćset. Nie, to jest, to jest po prostu niemożliwe, nie? Jak można nie, nie, normalnie nie ogarnąć tego. Stół, stolik cały brudny. Nie, ja jestem za... Jak ja przychodzę do domu, powiem wam, a oni są sami, mój mąż i Kuba. Jak ja mam potem iść do domu, to ja jestem przerażona. W niedzielę mieliśmy sześćdziesiątkę mojej teściowej. Zamówiliśmy catering w knajpie. U mojej cioci pokazywałam wam kiedyś tą knajpę. I zobaczcie, w poniedziałek przyniósł wszystko i jeszcze tego nie wyniósł. Chyba sama będę musiała to wynieść.
A więc tak. Mili dalej kaszle, kurz trzeba posprzątać. Tofi, a ty co robisz? A co ty tam robisz? Toficzku? Zobaczcie, wszędzie karteczki. Patrzcie, ile okruszków w ogóle. Nie, nie, to nie na moje nerwy. Chyba sobie zaraz strzelę w łeb. Dobra, idę, yy, idę, co? Idę, idę poodkurzać, idę pościerać kurze, przetrę podłogi i póki jest jeszcze światło, jak to można nazwać światłem, bo jest brzydka pogoda, ale póki jest jeszcze jasno, chciałam nagrać ulubieńców i chciałam nagrać yy, ulubieńców i produkty, które przyniosłam sobie ze swojego sklepu, bo jak wiecie, likwidowałam kolorówkę, takie tam rzeczy, tylko będę miała z chemii pranie, sprzątanie i tak dalej. Yy, dlatego likwidowałam te wszystkie takie te i parę rzeczy sobie zabrałam, więc chcę też filmik nakręcić. Więc poodkurzam szybko, zetrę podłogi, pościeram kurze i usiądę, jak jeszcze będzie jasno. To widzimy się potem.
Tutaj.
Kochani, nagrałam dla Was takie miszmasz ulubieńcy razem z bublami, razem z nowościami, razem z denkiem, ze wszystkim.
Mama, mama. Mamuś, mamuś. Zaraz będę
Więc y, nagrywałam, ale ona mi cały czas przeszkadzała.
Mama!
Cały czas. Co?
Tutaj znalazłam ten wyjątek.
Dobrze.
To tam mam odłożyć?
Tak? <laughs> Idź oglądaj bajkę. No nie, ona po prostu jak tylko widzi, że ja, ja już nie mówię, biorę kamer- telefon do nagrywania, czy wyciągam swój aparat, to już jest no niemożliwe, no uczepi się, no i musi wszystko pokazywać. Mydła do rąk i kremiki swoje i nie wiem co jeszcze. No.
Już nic tam nie ma. Kremiki tylko mam i też tylko mam to do tutaj.
Do, gąbeczkę do policzków, tak?
No, kto, ktoś mi zabrał ten błyszczyk.
A jak się czujesz?
Ten, a czy już wiem?
A tak, ktoś ci zabrał, no na pewno.
Nie, już wiem, gdzie one są, no.
Już wiesz? No sama sobie na pewno schowałaś, nie? Co?
Oli, jak Oliwia była z Dawidem, to Oliwia schowała, schowała mi do...
<laughs> Zrobiła.
Oliwia mi schowała do tej półki, gdzie mam, gdzie mam, gdzie mam te, gdzie mam te, gdzie mam te e, sukienki, to tam mi dała to i te błyszczyki i, i teraz tam nie ma tych błyszczyków.
A powiedz, powiedz... No ale przestań skakać! No przestań, bo nie będzie nic widać. Ale Milagros... Dobrze, ale już skończ gadać. Ale powiedz, bo ja bym chciała, żebyś ty powiedziała, co ty wczoraj powiedziałaś mamie, jak mama zahamowała autem.
Jak ty, kobieto, jedziesz niezapiętym dzieckiem do, do, do auta?
Do au... <laughs> Jak mówiłaś, ogar... Jak ty jeszcze mi powiedziałaś?
Ogarnij się, kobieto.
Powiem wam, że myślałam, że padnę. Tak mi się chciało śmiać, że po prostu Milagros była zapięta do fotelika, a fotelik się wypiął y, z pasów. No i Milagros...
I spadła na drugi fotelik.
I tak, i Milagros przy zakręcie przewróciła się z fotelikiem. Ja nie wiem, jak on się wypiął, ale wypięło się dziadostwo. Muszę to teraz przed każdą jazdą sprawdzać. Ja jechałam wolno, nie bójcie się, jechałam po osiedlu, ale iść, ale powiem wam, tak mi tak się śmiałam, jak ona mi to powiedziała, że <laughs> to było po prostu nie mogłam wytrzymać. Tak? Ty najmądralo moja. Mądralo moja, ale czekaj, bo mam szminkę jeszcze, bo cię pobrudzę szminką.
<laughs>
A teraz to będziemy odpoczywać.
Gdzie? Tak.
A co Tofi robi?
Tobi się bawi kością.
Aha. No dobra. To będziemy zgrywać filmik. Przeszkadzałaś mi, jak nagrywałam filmik, tak? A ty powiedziałaś, że co ja jestem?
Przepraszam.
Nie, co powiedziałaś? Że jestem zmierzła, tak jak ci powiedziałam. Tak mi powiedziałaś, jak ty mi to powiedziałaś?
No jesteś zła i zwierzła.
Bo ja jej powiedziałam, Milagros, cały czas mi przeszkadzałaś, jak nagrywałam. A ona mi mówi, ale ty jesteś zmierzła.
Jest zła.
I zła. No zła byłam, bo mi przeszkadzałaś. I nie mogłam nagrać. No, dziękuję ci bardzo. Teraz będę musiała zgrać i ten filmik, i ten, co mam tu w telefonie. Nie wiem, który pójdzie pierwszy, ale chyba vlog, bo tamten będzie trochę dłuższy. Więc co, zapraszamy Was do oglądania i do subskrybowania naszego kanału, tak? Zapraszamy. A powiedz, a co powiedziałyśmy, że jak będziemy mieć pięćset sub- subskrybentów, to zrobimy konkurs. Tak?
Gdzie będziemy mieć dużo psów?
Nie dużo psów, tylko jak będziemy mieć pięćset subskrybentów, bo dla nas to jest dużo, prawda?
Ale co?
Jak będzie pięćset ludzi nas oglądać, tak, to zrobimy konkurs. Tak? No to dobra, to trzymamy kciuki?
Trzymamy.
Trzymamy. I powiedz, subskrybujcie nasz kanał. No powiedz.
Nie umiem mówić.
No ale to spróbuj.
Krybusie z
Brawo!
kanał.
Piątka. Udało się. I powiedz, że jak, że my zrobimy rozdanie.
Że, że my zrobimy rozdanie.
Tak. I Milagros będzie losować. Tak?
I ja będę losować.
Dobra. To powiedz tak. Do zobaczenia.
Do zobaczenia!
Widzimy się, widzimy się w następnym filmiku.
Widzimy się w następnym filmiku.
Pa, pa.
Jutro.
Aha, <laughs> no jutro.
<laughs>
Żeby nie było, to jutro. Pa, pa. Na mnie nie patrz, tylko tam, pożegnaj się. <laughs> Pa, pa.
Pa! Pa, pa!